Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami kolejny odcinek z Twierdzy Krzyżowiec 2. Tym razem przechodzimy sobie do misji o nazwie Otchłań Rozpaczy. No i tutaj będziemy walczyć przeciwko trzem wrogom, jest to kalif oraz dwa szczury. My posiadamy 1000 sztuk złota, a oni po 3000.
Skład.
Standardowo na początku przydałoby się obejrzeć mapkę, jak tutaj wszystko wygląda. No i z tego co już widzę, to mamy tutaj sporo surowców, bo jest i żelazo, i kamień oraz dużo zielonego terenu. No i tutaj nasi przeciwnicy mają dokładnie to samo. Oczywiście tutaj sobie postawimy jakiś mur. No, taki mur tutaj na pewno dobrze spełni swoje zadanie i wydaje mi się, że skutecznie zatrzyma on naszych wrogów. Dobra, zabieramy się za rozbudowę naszego zamku.
Zbuduj spichlerz, panie.
Spichlerz wybudujemy sobie gdzieś tutaj i od razu stawiamy
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
sady jabłoni. Powiedzmy, że tyle na początek starczy. Od razu sobie wybuduję dwa domy. Dokupię troszeczkę drewna. I wybuduję tutaj chatki drwala. Dobra, i od razu dokupię sobie troszeczkę kamienia. I wybuduję tutaj... Może coś w tym stylu? Tutaj chyba wieża będzie dobra. Mur oczywiście tutaj. Kurczę, po jakimś tam patchu nie mogę już obracać kamery w krzyżowcu. Trochę mi to utrudnia budowanie. No i teraz nie mam pojęcia, czy tutaj jest dziura, czy nie. Wcześniej dało się obracać kamerę za pomocą przycisków Q i E. Teraz już się nie da. A kółkiem od myszki jakoś też nie za bardzo to idzie. Dobra, nieważne, mam nadzieję, że tutaj nie ma żadnej dziury. Od razu sobie budujemy schody. I tutaj damy łuczników.
Zwarci i gotowi. Atakują wojska kalifa.
O, właśnie, już idzie atak jakiś na nas. Od kalifa, czyli tutaj jest kalif. Pewnie wyślę jakiś podpalaczy na nas. No niestety nie mogę tutaj zobaczyć, czy... Ale nie, raczej tutaj nie ma żadnej dziury w murze. Dobra, drewno tutaj mamy, jedzenie tak samo, więc przydałoby się wydobywać na przykład żelazo. Tutaj idą kolejne dostawy drewna, więc zaraz sobie pobudujemy troszkę tej gospodarki.
No i przede wszystkim chyba przestanę używać już tych łuczników europejskich, bo po prostu łucznicy arabscy są dużo lepsi. Ja już sam tu mówiłem na filmach, że po prostu oni mają większy zasięg i tak samo ktoś pisał mi w komentarzu, że oni po prostu są lepsi, więc zacznę ich teraz używać i tyle.
Koniec tej zabawy, chłoptasiu.
Dobra, tutaj sobie to postawimy.
Trafiłeś na lepszych od siebie.
I od razu ich kilku zrobimy, żeby było ich więcej na wieżach. O, zaraz się dowiem, czy jest tutaj jakaś dziura. Nie ma, bo słyszę, że niszczą mury, więc nie ma. Problem będzie z katapultami. Jeśli on będzie strzelał gdzieś tutaj, no to wtedy ja nie za bardzo mam jak zniszczyć tą katapultę, jeśli na przykład ustawię ją gdzieś tutaj. No i niestety z twierdzą, twierdza dalej ma problemy ze stabilnością. Ostatnio wyszedł znowu jakiś patch. Nie pamiętam dokładnie, co tam było. Wiem, że dodali jakąś nową mapkę, no i tam poprawili błędy. Ale jak na razie coś nie poprawiają tej stabilności gry. Dobra, kopalnia żelaza, jeszcze jedna. I teraz pobudujemy sobie woły. No, na więcej na razie nie mam, chociaż tutaj przyszły mi kolejne dostawy.
Wiadomość od kalifa.
Kalif znowu mnie atakuje. Tutaj widzę, że zbiera jakieś jednostki. No, ogólnie tutaj może być dość ciężko. Te jednostki, znaczy ci wrogowie pewnie będą mnie non-stop atakować.
Ludzie cię lubią, panie.
Weźmiemy sobie więcej jedzenia, damy naszym poddanym. I oczywiście zwiększymy podatki, o, żeby nam trochę tego złota wpadało. No, tutaj jedzie balista na mnie, ale tą balistę powinienem spokojnie zniszczyć. Niech tutaj do niej strzelają. O, dobra. No i będę sobie szkolił po prostu tych arabskich.
Jesteśmy atakowani.
Nawet już nie buduję żadnych warsztatów, żeby mi broń produkowali. Na razie wydaje mi się, że nie jest mi to potrzebne żelazo. Chyba będę sprzedawał. Zresztą, no zastanowię się później. Na pewno przydadzą mi się kusznicy. Wybuduję sobie koszary. Tutaj powiedzmy obok. A tutaj damy sobie zbrojownię. No kusz niestety nie mamy żadnych na początek. A kusze by nam się bardzo przydały.
Mówiono mi, że zwycięstwo jest pewne.
5 kusz kosztuje 80.
Jak to się mogło stać?
Czyli 240 razem ze zbrojami. Co ja tutaj mogę sobie sprzedać? Na pewno żelazo.
Za mało dóbr.
Piwo na początek też chmiel. Potem chyba się dopiero tym zajmę. Na razie nie będę inwestował w piwo i tak dalej.
Ile ja mam drewna? 96, więc powoli by się przydało wydobywać kamień, ale jeszcze przed tym wybuduję sobie...
Wiadomość od szczura.
O, warsztat świecarza.
Koniec tej zabawy, chłoptasiu.
Tak jak mówiłem, on za darmo produkuje świece, które można sobie potem sprzedawać.
Trafiłeś na lepszych od siebie.
Wiadomość od kalifa.
Dobra, mam więcej złota, więc kupujemy sobie tych kuszników. O, tutaj.
Panie, kuszę w dłoń!
Wiadomo, kalif będzie trochę wysyłał tych zbrojnych, więc jednak muszę mieć kuszników.
Mamy za mało kamienia.
Tutaj sobie wybudujemy od razu kamieniołom.
Wiadomość od szczura.
Do tego jeden wół.
Przestań skamleć, kmiotku. Lepiej, żebyś ze swoją śmieszną armią stawił jakiś opór.
Tutaj raczej ta misja będzie wyglądać tak, że oni mnie tutaj będą non-stop atakować, a ja po prostu będę tutaj zbierał zasoby, armię i dopiero wtedy na nich ruszę. Chyba nie ma sensu stąd wychodzić, tylko na razie trzeba się przed nimi bronić i tyle. Na razie jest dobrze, bo nie robią żadnych katapult. Gorzej będzie, jak zaczną katapulty na mnie wysyłać. O, mogę sobie doszkolić trochę łuczników.
Brakuje chłopów, panie.
Drewno mamy 45, więc jeszcze czekamy na kolejne dostawy. Ogólnie to bardzo dużo jedzenia było na sam początek. Z tego co widzę, tutaj jest strasznie dużo każdego rodzaju jedzenia.
Wiadomość od kalifa.
To dobrze, bo mogę sobie właśnie pozwolić na zwiększenie moich racji jedzenia. Tutaj może sobie o, nie mam nic kamienia.
Atakują wojska kalifa.
Z tego co widzę, to kalif jak na razie buduje same balisty. Wydaje mi się, że wolę, żeby wysyłał na mnie balisty niż katapulty.
مستعد.
Chyba wybuduję sobie jeszcze jeden dom. Co prawda wtedy, wiadomo, im więcej macie ludzi, tym więcej musicie dawać im jedzenia, co jest logiczne. No ale też, jeśli macie więcej ludzi, no to macie więcej pieniędzy z podatków.
Brakuje rekrutów, panie.
Ciągle jestem przyzwyczajony, że gdy szkolę jednostki, to pojawiają się one tutaj przy ognisku i tak co chwilę tutaj szkolę jednostki w koszarach i patrzę, czy one się tutaj nie pojawiają.
Atakują wojska szczura.
Bo tak było w pierwszym krzyżowcu. Tu chyba idzie dostawa kamienia, o właśnie, więc odbuduję sobie tutaj ten mur.
No jak na razie te ataki są bardzo słabe i z łatwością je odpieram.
Baczność!
Ale może już tak dla pewności ustawimy sobie tutaj jednego uzdrowiciela. Gdyby moje te jednostki były troszeczkę ranne, to on je będzie na bieżąco leczył.
Wiadomość od szczura.
Koniec tej zabawy, chłoptasiu. Trafiłeś na lepszych od siebie.
Nie wiem, jak w dwójce wygląda sprawa z kosztem zbroi.
Jesteśmy atakowani.
5 zbroi sprzedajemy za 80. A 5 żelaza sprzedajemy za 20. Tylko nie wiem, ile potrzeba żelaza, aby wykonać jedną zbroję. Jeśli jedno żelazo jest równe jednej zbroi, no to dużo bardziej opłaca się produkować zbroję, ale niestety nie sprawdziłem tego. I nie wiem po prostu, ile żelaza potrzeba na wyprodukowanie jednej zbroi. No a więc na razie chyba będę po prostu sprzedawał to żelazo. Dobudujemy sobie kamieniołomy. W ten sposób. No i tutaj oczywiście woły. No i teraz ta gospodarka nasza wygląda dość solidnie. Potem, jak już będę miał więcej ludzi, no to możliwe, że przerzucę się na produkcję chleba, ale jak na razie tutaj te jabłka mi w zupełności wystarczą.
أحضروا لنا جرحاكم.
No i jak widzicie, tutaj te świece za darmo mi się produkują i ja po prostu sprzedaję 10 świec za 8 sztuk złota. To jest mało, ale zawsze jest to takie dodatkowe źródło dochodu, w szczególności, że no jest po prostu za darmo.
Za mało
Jak będę miał więcej kamienia, to prawdopodobnie wybuduję sobie tutaj drugą wieżę, bo z tego co widzę, to większość żołnierzy właśnie kieruje się na ten mur tutaj. No, trochę mi go tutaj podniszczają, ale nie jest to jakiś duży problem. Na bieżąco sobie go tutaj będę odbudowywał, więc wydaje mi się, że nie będzie z tym jakiegoś dużego kłopotu.